Dzień dobry, nazywam się Marta Godlewska. Omówię zastosowanie deskryptorów Biblioteki Narodowej w katalogowaniu publikacji z zakresu rolnictwa i weterynarii. W prezentacji omówię między innymi zasady stosowania deskryptorów ujęciowych, takich jak rolnictwo i leśnictwo oraz opieka nad zwierzętami, często spotykane formy i typy publikacji z zakresu nauk rolniczych, przykłady zastosowania wybranych deskryptorów z nauk rolniczych, a także tworzenie nowych deskryptorów. Najpierw jednak krótkie wprowadzenie. Do nauk rolniczych zaliczamy nauki leśne, rolnictwo i ogrodnictwo, technologię żywienia i żywności, weterynarię, zootechnikę i rybactwo. Na wykresach przedstawiono wzrost liczby deskryptorów Biblioteki Narodowej z dziedziny nauk rolniczych. Widzimy duży wzrost pomiędzy danymi przed wprowadzeniem D B N-ów i stan na trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wprowadzenie deskryptorów Biblioteki Narodowej wpłynęło na poprawę jakości opisów bibliograficznych poprzez dynamiczny wzrost deskryptorów, który był widoczny na poprzednich wykresach. W dziedzinie nauk rolniczych będą to przede wszystkim rasy zwierząt, gatunki roślin, choroby roślin i zwierząt. Także mm, dzięki temu można było uporządkować bazę poprzez odpowiednie grupowanie deskryptorów. Powstały deskryptory grupujące na przykład rasy zwierząt, choroby roślin czy choroby zwierząt. Wyodrębnienie i zróżnicowanie deskryptorów takich jak chów zwierząt i hodowla zwierząt, uprawa roślin i hodowla roślin, czy uprawa roślin i uprawa roli. Tworzenie nowych deskryptorów nazywających nowoczesne systemy uprawy, zabiegi agrotechniczne, czy też nowe procesy i zjawiska i przekształcenie haseł z określnikami w samodzielne deskryptory, na przykład produkcja rolnicza czy gospodarka paszowa. Deskryptory ujęciowe. Deskryptor ujęciowy rolnictwa i leśnictwa, który znajdziemy w polu sześćset pięćdziesiąt osiem, stosuje się do publikacji dotyczących nauk rolniczych i leśnic-, leśnych, pozyskiwania produktów roślinnych i zwierzęcych dzięki uprawie roślin, chowu i hodowli zwierząt, agronomii, chemii i inżynierii rolniczej, ogrodnictwa i ochrony roślin, rybactwa i rybołówstwa, technologii żywności i żywienia, leśnictwa i drzewnictwa. Deskryptora rolnictwo i leśnictwo nie stosuje się do publikacji dotyczących ekonomiki rolnictwa, ponieważ otrzymują one deskryptor gospodarka, ekonomia, finanse. Jeśli chodzi o deskryptor opieka nad zwierzętami, weterynaria, stosuje się on do publikacji dotyczących medycyny weterynaryjnej, w tym wszystkich chorób zwierząt, służby weterynaryjnej, hodowli i opieki nad zwierzętami, w tym zwierzętami rasowymi, domowymi, ratowania i ochrony życia zwierząt dzikich. Natomiast deskryptora opieka nad zwierzętami weterynaria nie stosuje się do publikacji dotyczących gatunkowej ochrony zwierząt. Otrzymują one deskryptor ochrona środowiska, zwierząt hodowlanych w gospodarstwie rolnym w celu prowadzenia produkcji towarowej lub pozyskiwania siły pociągowej, bo zaliczamy je do rolnictwa i leśnictwa, Badań laboratoryjnych i naukowych prowadzonych na zwierzętach, ponieważ to z kolei jest pod deskryptorem ujęciowym biologia. Możemy łączyć deskryptory ujęciowe poprzez dodanie więcej niż jednego pola sześćset pięćdziesiąt osiem, tak by lepiej do, oddać tematykę publikacji. Na przykład, kiedy przedmiotem jest biotechnologia rolnicza, możemy dodać biologia i rolnictwo i leśnictwo. W przypadku biografii osób związanych z dziedziną nauk rolniczych, czy też publikacji dotyczących historii rolnictwa czy weterynarii, rolnictwo i leśnictwo, odpowiednio opieka nad zwierzętami i weterynaria, plus historia. W przypadku podręczników szkolnych i do nauki zawodu, znowu odpowiednio dziedzina plus edukacja i pedagogika. To jest pierwszy z przykładów. Deskryptor przedmiotowy, jak i tytuł podpowiadają nam, że przedmiotem publikacji nie tylko jest stricte rolnictwo, ale także biologia. Tu mamy przykład połączenia deskryptorów ujęciowych ochrona środowiska i rolnictwo. Publikacja omawia rolnictwo w kontekście oddziaływania na obszary Natura dwa tysiące, stąd właśnie takie deskryptory ujęciowe. Tutaj mamy przykład zastosowania inżynierii i techniki z rolnictwem i leśnictwem, ponieważ publikacja omawia techniczny aspekt, aspekt rolnictwa. I tutaj nieco rzadsza sytuacja, kiedy publikacja koncentruje się na społecznym, kulturowym znaczeniu regionalnego rolnictwa. Nie widać tego w samych deskryptorach przedmiotowych, dlatego tym ważniejsze jest dokładne oddanie ujęcia, w jakim publikacja omawia rolnictwo. W tym przypadku mamy trzy pola sześćset pięćdziesiąt osiem, entologię i antropologię kulturową, plus historia, plus rolnictwo i leśnictwo. Jeśli chodzi o formy dzieła, to w dziedzinach nauk rolniczych najczęściej spotykamy publikacje naukowe, dydaktyczne, publikacje fachowe czy popularno-naukowe, ale także przewodniki, poradniki i przewodniki, czy literaturę faktu. W pierwszej kolejności omówimy przykłady publikacji dydaktycznych. Tutaj mamy podręcznik do nauki zawodu. Dokładny, mamy określony dokładny poziom nauczania, deskryptor ogólny określający tematykę podręcznika i obowiązkowo deskryptor ujęciowy edukacja i pedagogika plus rolnictwo i leśnictwo. Kolejny typ publikacji dydaktycznych, czyli podręcznik akademicki. Tutaj również mamy określony poziom nauczania, deskryptor przedmiotowy i tutaj ważne, że w podręcznikach akademickich już nie stosujemy deskryptora ujęciowego edukacja i pedagogika. W publikacjach dydaktycznych znajdziemy również ćwiczenia laboratoryjne dla studentów i tutaj również określamy poziom nauczania i zamiast podręcznika w sześćset pięćdziesiąt pięć dajemy ćwiczenia laboratoryjne. Z publikacji naukowych mamy monografię naukową. Tutaj mm, najczęściej monografia w zasadzie występuje tylko w publikacjach naukowych. Rozprawy rehabilitacyjne również występują w publikacjach naukowych. Tutaj deskryptor rodzaju gatunku, musi się znaleźć rozprawa rehabilitacyjna oraz zazwyczaj właśnie monografia lub raport z badań. I dla zagadnień z technologii żywności i żywienia stosuje się deskryptor ujęciowy, w takim wypadku rolnictwo i leśnictwo.
Jeśli chodzi o um, księgi abstraktów, no to um, deskryptory przedmiotowe um, dajemy takie, które oddają tematykę całej konferencji, a nie poszczególnych abstraktów. Dla zagadnień związanych z ochroną roślin często stosujemy dwa ujęcia: biologia i rolnictwo i leśnictwo. Wyróżniamy również publikacje informacyjne. W tym przypadku mamy przykład bibliografii prac jednostek naukowych. Tutaj w sześćset dziesięć musimy określić deskryptor korporatywny jednostki naukowej, deskryptory przedmiotowe określające zakres działalności instytucji, a także deskryptory ujęciowe, w tym przypadku gospodarka, ekonomia, finanse zamiast rolnictwo i leśnictwo z uwagi na ekonomiczny aspekt publikacji. Mamy również publikacje promocyjne, tutaj przykład księgi pamiątkowej. Wtedy w sześćset dziesięć musimy dodać deskryptor osób lub instytucji, a także deskryptory rodzaju, gatunku, księga pamiątkowa oraz dodatek do tego w sześćset pięćdziesiąt pięć praca zbiorowa lub materiały konferencyjne w zależności od typu publikacji. W publikacjach promocyjnych mamy również publikacje opisujące działalność instytucji. Mogą one się też znaleźć w publikacjach informacyjnych. W obu przypadkach w sześćset dziesięć musimy dać deskryptor korporatywny organizacji, stowarzyszenia lub instytutu, deskryptory określające obszar działalności instytucji oraz typ instytucji. Wyróżniamy również poradniki i przewodniki w kontekście takich poradników dla każdego. Tutaj nie ma przeznaczenia czytelniczego, stosujemy zazwyczaj ogólne deskryptory, na przykład ogrodnictwo, uprawa roślin, rośliny ozdobne. I nie dodajemy też deskryptorów ujęciowych dziedzin nauk i sztuki, lecz deskryptory dotyczące sfery życia. W przypadku naszej dziedziny będzie to zazwyczaj hobby, czas wolny lub dom i ogród. W poradnikach możemy również znaleźć publikacje fachowe. Zalecane tutaj jest danie grupy odbiorców trzysta osiemdziesiąt pięć i możemy już tutaj używać jak najbardziej deskryptorów ujęciowych dziedzin nauki i sztuki. Kolejnym typem publikacji literatura faktu, eseje i publicystyka. Tutaj mamy przykład pamiętników i wspomnień. Obligatoryjnie musi znaleźć się przynależność kulturowa autora, autor wspomnień, a także najważniejsze instytucje dla tej osoby, na przykład miejsca pracy. Istotna jest bardzo chronologia treści, czyli pole zero czterdzieści pięć oraz sześćset czterdzieści osiem. Zazwyczaj nie jest wymagane użycie bardzo specjalistycznych deskryptorów. Często jednak istnieje potrzeba zastosowania deskryptorów dziedzin, wiedzy oraz zawodów wykonywanych przez autorów wspomnień. Dodatkowy deskryptor, oprócz sześćset pięćdziesiąt osiem biologia, rolnictwo i leśnictwo, dajemy także historia. Publikacje popularno-naukowe najczęściej są z opracowaniem sześćset pięćdziesiąt pięć.
Albumy dosyć rzadko, natomiast również się zdarzają. Musimy dać deskryptory określające rodzaj fotografii, na przykład fotografia polska, fotografia przyrodnicza czy krajoznawcza, a także deskryptor geograficzny. I tutaj płynnie możemy przejść do deskryptorów chronologicznych i geograficznych, czyli chronologiczne zero czterdzieści pięć i sześćset czterdzieści osiem oraz geograficzne sześćset pięćdziesiąt jeden. To jest o tyle ważne, że w badaniach w naukach rolniczych występują zarówno te prowadzone polowo, jak i laboratoryjnie. W przypadku badań polowych i poletkowych bardzo ważne jest określenie terminu i lokalizacji prowadzenia badań. Wyniki badań w naukach rolniczych są zależne od środowiska, czyli lokalizacji, miejsca prowadzenia badań, a także przebiegu warunków pogodowych w danym sezonie wegetacyjnym, co jest związane z latami, w jakich były prowadzone. Jeśli informacje te są zawarte w katalogowanym dokumencie, dotyczy to właśnie szczególności raportów z badań, należy zawrzeć je w odpowiednich polach rekordu bibliograficznego. Dużo mniejsze znaczenie ma czas i miejsce wykonywania badań laboratoryjnych. I dwa przykłady. Pierwszy, mamy raport z badań. Mamy tutaj chronologię treści w postaci dat rozpoczęcia i zakończenia doświadczenia, czyli zero czterdzieści pięć oraz sześćset czterdzieści osiem, a także dokładne miejsce prowadzenia badań, czyli deskryptor geograficzny. Tu podobnie czas prowadzenia obserwacji oraz kraj, w którym ich dokonano. Z uwagi na charakter publikacji warto zwrócić uwagę na zastosowane deskryptory ujęciowe, czyli biologia plus rolnictwo i leśnictwo. W raporcie z badań nie tylko możemy natrafić na konkretne metody badawcze i tu kilka informacji. Zakłada się nowe deskryptory dla metod badawczych o utrwalonej nazwie, szczegółowo opisanych publikacji, będących przedmiotem danej publikacji. Nie tworzy się nowego deskryptora dla metod badawczych, które są opisywane tylko w metodyce, nie będącym, nie będąc głównym przedmiotem publikacji. W opisie bibliograficznym używamy deskryptorów metod badawczych tylko wtedy, gdy metoda ta jest głównym przedmiotem publikacji. Na przykład porównywanych jest kilka metod, dokonano oceny zastosowania danej metody. I przykład, artykuł przeglądowy, którego tematem jest przegląd i synteza metod badawczych dotyczących wykorzystania zasobów środowiskowych przez zwierzęta wykorzystanych w łąkarstwie. Stąd szerokie sześćset pięćdziesiąt i metody badawcze. Kolejny przykład raportu z badań, gdzie porównywano dwie metody, dlatego sześćset pięćdziesiąt znajdujemy grupę metod badawczych. Tutaj mamy kolejny raport z badań, którego z kolei przedmiotem była konkretna metoda, dlatego znalazła się ona w sześćset pięćdziesiąt. Zanim przejdziemy dalej, potrzebne nam będzie omówienie kwestii deskryptorów węższych i szerszych. Z reguły nie stosujemy w jednym opisie bibliograficznym deskryptorów o znaczeniu węższym i szerszym. Na przykład gdy podaje się konkretną rasę zwierząt, nie dodajemy już deskryptora rasy zwierząt.
W przypadku jednak, gdy zagadnienie znaczeniowo węższe jest omawiane na tle szerszego, należy zamieścić w opisie oba deskryptory. Na przykład gdy w publikacji mamy omawiane choroby kotów ze szczególnym uwzględnieniem jednej konkretnej choroby, stosujemy deskryptor zarówno tej choroby, jak i także choroby zwierząt i koty. I tu mamy przykład zastosowania deskryptora znaczeniowo węższego i szerszego w jednym opisie. Dla pełnego obrazu niezbędne było zastosowanie obu deskryptorów. Agronomia, zasady opracowania. Katalogowanie prac z agronomii wymaga przede wszystkim prawidłowego określenia, jakiej rośliny lub grupy roślin użytkowej bądź systematycznej dotyczy dany dokument. Następnie określa, co jest właściwym przedmiotem badań. W publikacjach, które dotyczą konkretnych zabiegów agrotechnicznych, stosuje się szczegółowe deskryptory, na przykład nawożenie, siew, ochrona roślin. Natomiast deskryptory o charakterze ogólnym, na przykład agrotechnika czy też uprawa, są zarezerwowane dla prac omawiających całokształt zabiegów stosowanych w uprawie danej rośliny. Deskryptor przedmiotowy uprawa roślin stosuje się dla publikacji, które w sposób ogólny i całościowy omawiają zabiegi stosowane w produkcji roślinnej, to jest uprawę roli, nawożenie, siew, zbiór. I mamy przykład materiałów konferencyjnych dotyczących uprawy borówki, w której przedstawione są różne zabiegi od uprawy gleby poprzez sadzenie, nawożenie aż do zbioru. Kolejny przykład, tutaj artykuł dotyczy badań naukowych o tematyce z zakresu uprawy roślin. Trudno byłoby wyodrębnić jakieś szczegółowe deskryptory i dlatego zostało zastosowane szerokie uprawa roślin. Deskryptor przedmiotowy hodowla roślin stosujemy dla prac omawiających doskonalenie genetyczne roślin, dlatego efektem są nowe odmiany, którego efektem są nowe odmiany roślin o korzystnych cechach użytkowych i bardzo często spotykamy w pracach o tej tematyce również dwa ujęcia, biologię oraz rolnictwo i leśnictwo. Przykład tematem publikacji była identyfikacja genu odporności na rdzę brunatną w polskich liniach pszenicy zwyczajnej. I obok hodowli roślin pojawiają się także deskryptory ekspresja genu, markery genetyczne czy organizmy transgeniczne, co podkreśla biotechnologiczny charakter pracy. Do tego deskryptory ujęciowe, biologia i rolnictwo i leśnictwo. Deskryptor przedmiotowy uprawa roli stosujemy dla publikacji, które dotyczą uprawy gleby, czyli konkretnych zabiegów doprawiających glebę przed siewem, a także systemów uprawy roli. Przykładem tutaj jest publikacja dotycząca maszyn i narzędzi oraz systemu uprawy. Deskryptor przedmiotowy produkcja roślinna stosujemy dla prac omawiających zagadnienia z ekonomiki rolnictwa i stosujemy wtedy deskryptor ujęciowy gospodarka, ekonomia, finanse. Tutaj mamy przykład kwestii, czy stosujemy deskryptory dotyczące owoców czy rośliny. Najczęstszym problemem pojawiającym się podczas katalogowania prac o tej tematyce jest prawidłowe określenie, czy w opracowanym dokumencie przedmiotem jest właśnie cała roślina, na przykład jabłoń, czy tutaj mango indyjskie, czy też owoc tej rośliny, na przykład jabłka, mango jako owoc, a w efekcie też i dobór odpowiedniego deskryptora. Tutaj rozróżnienie z kolei chowu zwierząt i hodowli zwierząt. Chów zwierząt stosujemy dla prac omawiających działalność człowieka polegającą na utrzymaniu zwierząt w celu wykorzystania ich cech użytkowych, na przykład do produkcji mięsa, mleka, jaj czy wełny. I także dla zagadnień związanych z chowem zwierząt gospodarskich i wtedy one otrzymują deskryptor ujęciowy rolnictwo i leśnictwo. Hodowlę zwierząt stosujemy dla prac omawiających zabiegi, na przykład selekcję, kojarzenie, krzyżowanie, mające na celu poprawienie wartości użytkowej i hodowlanej zwierząt. Bardzo częste zagadnienia związane z hodowlą zwierząt otrzymują dwa deskryptory ujęciowe: biologia oraz rolnictwo i leśnictwo. I mamy przykład użycia chowu zwierząt i hodowli zwierząt. Tutaj mamy chów zwierząt w kontekście dobrostanu zwierząt, a hodowlę zwierząt w kontekście wyprowadzenia rasy. Deskryptor przedmiotowy produkcja zwierzęca stosujemy dla prac omawiających zagadnienia z ekonomiki rolnictwa w ujęciu gospodarki, ekonomii, finansów. I przykład opłacalności produkcji żywca wieprzowego w Polsce. Mamy produkcję zwierzęcą oraz deskryptor ujęciowy gospodarka, ekonomia i finanse. Przechodzimy do weterynarii. Weterynaria ma takie ogólne zasady opracowywania, między innymi określenie, jakiego zwierzęcia dotyczy katalogowana publikacja, określenie jednostki chorobowej. Jeśli to jest konkretna choroba, to stosujemy zawsze deskryptor szczegółowy. Unika się w opisie bibliograficznym stosowania deskryptora przedmiotowego w takim ogólnym znaczeniu weterynaria. Zazwyczaj staramy się dawać jak najbardziej szczegółowe deskryptory przedmiotowe, poziomy szczegółowości dopasowane do poziomu artykułu. Dlatego weterynaria bardzo często jest zbyt szeroka, chyba że chodzi na przykład o materiały z konferencji. Deskryptory określające specjalizację, na przykład kardiologia weterynaryjna, dermatologia weterynaryjna, stosujemy do opisu rozwoju tych dyscyplin, działalności organizacji, konferencji, kształcenia w tym kierunku.
I mamy przykłady katalogowania przedmiotowego. Omówimy trzy przykłady. Przykład pierwszy, publikacja dydaktyczno-fachowa. Mamy wszystkie niezbędne elementy, czyli w trzysta osiemdziesiąt publikacje dydaktyczne i fachowe, w trzysta osiemdziesiąt pięć określoną grupę weterynarze i poziom nauczania, a także deskryptory przedmiotowe w sześćset pięćdziesiąt pięć postać publikacji, czyli podręcznik i deskryptor ujęciowy, opieka nad zwierzętami, weterynaria. Drugi przykład, mamy studium, studium przypadku w artykule naukowym. W zdecydowanej większości będzie to w trzysta osiemdziesiąt publikacja naukowa. Dobrane deskryptory przedmiotowe, zwierzę, którego dotyczyło studium oraz opisywana na nim choroba. Ostatni tutaj z tej kwestii przykład. Jak się dowiadujemy, z sześćset pięćdziesiąt pięć mamy do czynienia z wywiadem dziennikarskim. W związku z tym w trzysta osiemdziesiąt musi pojawić się literatura faktu, eseje, publicystyka. W sześćset mamy osobę, z którą był wywiad, jej dziedzinę, wykonywany zawód i deskryptor geograficzny. Z uwagi, że jest to wywiad z weterynarzem, no to w sześćset pięćdziesiąt osiem pojawia się opieka nad zwierzętami i weterynaria. Teraz przejdziemy do redakcji nowych deskryptorów Biblioteki Narodowej i zaczniemy od deskryptora osobowego. Na niebiesko mamy istotne informacje do identyfikacji. Tutaj mamy takie rzeczy jak obszar działalności, zajęcie, zawód, płeć, język, kod obszaru geograficznego działania tej osoby, no i oczywiście sam deskryptor osobowy. Tutaj przy tworzeniu deskryptorów osobowych bardzo często musimy zastosować dopowiedzenia. Po nazwisku i imieniu deskryptora w dopowiedziach najpierw stosujemy zawód, dopiero kiedy nie możemy użyć tego zawodu, czyli na przykład weterynarz, technolog żywności, to dopiero wtedy stosujemy dziedzinę, czyli weterynarię, technologię żywności i żywienia. Tutaj ważne, nie dodajemy dopowiedzeń w formacie nauki rolnicze lub nauki weterynaryjne. Jeżeli nie możemy dać zawodu, no to dajemy weterynarię lub technologię żywności odpowiednio. Deskryptor korporatywny. Tutaj najczęściej będziemy spotykać się w tej dziedzinie z zakładami, katedrami czy wydziałami uczelni. I tutaj również na, na takim ciemniejszym niebieskim tle zaznaczone te niezbędne do identyfikacji czy znalezienia informacje. Deskryptor imprezy, tutaj najczęściej będą to konferencje i analogicznie do poprzednich te ciemniejsze pola są bardzo istotne, żeby móc zidentyfikować dane wydarzenie. Deskryptor przedmiotowy. Tutaj oprócz formy deskryptora w sto pięćdziesiąt w celu pełnego opisu używamy też odsyłaczy uzupełniających w kolejności podpole W, G, podpole A jako szersze, samo podpole A jako kojarzeniowe i podpole W, H, podpole A jako węższe. W tym przypadku do deskryptora siew w szerszym mamy agrotechnikę, w kojarzeniowych na przykład kiełkowanie, nasiona czy siewnik oraz w węższym konkretną metodę, czyli hydrosiew. Jak tworzyć więc nowe deskryptory? Zaczniemy od ras zwierząt. Zwierzęta domowe otrzymują kod kategorii tematycznej sześć, czyli biologia, oraz dwadzieścia pięć, opieka nad zwierzętami, weterynaria. Natomiast zwierzęta gospodarskie otrzymują szóstkę jako biologię oraz trzydzieści jako rolnictwo i leśnictwo. Nazwa deskryptora musi być tą najbardziej rozpowszechnioną formą. Jako odsyłacze całkowite wtedy używamy czterysta pięćdziesiąt. Podajemy te też inne, najczęściej stosowane warianty nazw, także w innych językach. Nazwa deskryptora to najbardziej rozpowszechniona forma. Jako odsyłacze całkowite czterysta pięćdziesiąt podaje się najczęściej inne warianty nazwy, nazwy w innych językach. W przypadkach niejasnych, kiedy z nazwy mogłoby nie wynikać, że deskryptor dotyczy ras zwierząt, konieczne jest dopowiedzenie, na przykład rasa kur, rasa psów. W deskryptorach ras zwierząt obowiązkowo dodaje się dwa powiązania, znaczeniowo szersze, deskryptor określający gatunek, na przykład świnia domowa oraz rasy zwierząt. Teraz przejdziemy do porównywania deskryptorów zwierząt gospodarskich i domowych. Tutaj mamy u góry zwierzęta gospodarskie. Widać, że otrzymują kod tematyczny, czyli zero siedemdziesiąt dwa pole sześć, biologia oraz trzydzieści rolnictwo i leśnictwo. U dołu zwierzęta domowe z kolei otrzymują kod kategorii sześć biologia oraz dwadzieścia pięć opieka nad zwierzętami, weterynaria. Czasami, gdy sama nazwa ras jest formą wyróżniającą i najbardziej rozpowszechnioną, dodaje się do niej dopowiedzenia uzupełniające, na przykład rasa koni, rasa owiec. Z ras zwierząt przechodzimy do roślin uprawnych. Do roślin uprawnych zaliczamy przede wszystkim rośliny przemysłowe, spożywcze, ozdobne i zielarskie. Tworząc nowe deskryptory, trzeba pamiętać, że wszystkie gatunki roślin uprawnych otrzymują kod kategorii tematycznej sześć biologia oraz trzydzieści rolnictwo i leśnictwo. Nazwa deskryptora to najbardziej rozpowszechniona forma. Jako odsyłacze całkowite podajemy najczęściej inne warianty nazwy, nazwę łacińską czy nazwę w języku angielskim.
Jako termin znaczeniowo szerszy należy zastosować występującą w bazie kategorię systematyczną, na przykład rodzaj, podrodzina, rodzina, pod którą bezpośrednio podlega dany gatunek. Nie tworzymy kategorii systematycznych, których nie ma w bazie, tylko po to, aby powiązać z nowo odtworzonym deskryptorem. Jeśli w bazie nie występuje kategoria systematyczna bezpośrednio nadrzędna, to tworzy się powiązanie z deskryptorem następnym w hierarchii systematycznej. Dodatkowo można powiązać nowy deskryptor z deskryptorem uwzględniającym inny podział niż systematyczny, na przykład grupa użytkowa, rośliny uprawne, czy też podział ze względu na budowę roślin, czy też fizjologię roślin. I tutaj będą dwa przykłady. Pierwszy rośliny ozdobne, widzimy kod kategorii sześć oraz rolnictwo i leśnictwo trzydzieści. Jako termin znaczeniowo szerszy rodzina systematyczna, do której należy gatunek oraz grupa użytkowa. Jako termin znaczeniowo szerszy w poniższym przykładzie rodzaj, do którego należy gatunek, nie dodaje się deskryptora roślin ozdobne, ponieważ powiązanie to występuje w deskryptorze już piwonia. Tutaj mamy z kolei przykład roślin uprawnych w kwestii pszenicy. Tutaj użyto dwóch terminów znaczeniowo szerszych, rodzina i grupa użytkowa, jako termin węższe konkretne już gatunki pszenicy, ale też formę ozimą i jarą. Następne, ostatnie już przykłady będą dotyczyć chorób roślin, zwierząt i chorób wspólnych dla zwierząt i ludzi. Choroby roślin um, otrzymują kod kategorii tematycznej sześć biologia oraz trzydzieści rolnictwo i leśnictwo. Terminy znaczeniowo powiązane, czyli pięćset pięćdziesiąt to najczęściej patogeny wywołujące chorobę oraz roślina lub grupa roślin, które są narażone na daną chorobę. Jeśli w bazie występują deskryptory określające zbiorczą nazwę choroby roślin, to należy go użyć jako terminu znaczeniowo szerszego, na przykład fusariozę, ale także może to dotyczyć alternarioz, bakteriozy i tym podobnych. Jeśli chodzi o choroby zwierząt, to tutaj nowe deskryptory otrzymują kod kategorii tematycznej dwadzieścia pięć opieka nad zwierzętami, weterynaria. Jeśli choroba jest charakterystyczna dla danego gatunku, to możemy też jako termin znaczeniowo powiązany dać odpowiedni deskryptor, na przykład koty, koń, świnia domowa. I tutaj przykład drugi, jeśli chodzi o włośnicę, choroba jest także odzwierzęca, więc kod kategorii tematycznej mamy dwadzieścia dwa jako medycyna i zdrowie, a także dwadzieścia pięć opieka nad zwierzętami, weterynaria i odpowiednio zastosowano dwa terminy znaczeniowo szersze.
Jeśli chodzi o choroby zwierząt i ludzi, tutaj dajemy dwa kody kategorii tematycznej dwadzieścia dwa oraz dwadzieścia pięć. Stosujemy dwa terminy znaczeniowo szersze i terminy znaczeniowo powiązane, na przykład patogen wywołujący chorobę czy objawy, takie bardzo charakterystyczne dla danej jednostki chorobowej. Już podsumowując, od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku powstało siedemset jeden deskryptorów z rolnictwa i leśnictwa oraz trzysta osiemdziesiąt pięć nowych deskryptorów z opieki nad zwierzętami weterynarii. Powstało wiele specjalistycznych deskryptorów, które stanowią oddzielne punkty dostępu, a tym samym wzrósł poziom szczegółowości opisów bibliograficznych. Powstające opisy bibliograficzne z dziedziny nauk rolniczych w trafny i wyczerpujący sposób oddają treść tych publikacji i opisy bibliograficzne stały się bardziej dostępne dla pracowników naukowych, studentów oraz osób zajmujących się szeroko pojętą branżą rolniczą, którzy posługują się specjalistycznym, fachowym słownictwem. Bardzo dziękuję za uwagę. W razie pytań zapraszam do kontaktu.